Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, Niedziela Palmowa, pierwszy dzień Wielkiego Tygodnia, Niedziela Męki Pańskiej, niedziela, w której pojawia się pewien paradoks, a mianowicie tłum, który wita i śpiewa Hosanna, ale już niedługo Wielki Piątek będzie wołał: ukrzyżuj go, na krzyż z nim. I to również będziemy rozważać. Zapraszam do wspólnej modlitwy Słowem Bożym z Ewangelii Świętego Jana, rozdział 12, wersety od 12 do 16. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Lectio Divina. Moi drodzy, modlitwa Słowem Bożym, Lectio Divina, to najpierw słuchanie Boga, to najpierw zasłuchanie się w Jego Słowo, tak jak to czyniła Maria w Betanii, czy przede wszystkim Najświętsza Maria Panna. Zasłuchać się, a potem rozważać, co miałoby to dla mnie oznaczać. Co miałoby to oznaczać, że Pan Jezus w Niedzielę Palmową jest witany, bo wjeżdża na osiołku, wjeżdża jako król, wjeżdża jako ten, który przychodzi nas wybawić, uratować, uratować od naszych nieprzyjaciół. I ważne jest, jaka będzie nasza postawa, jak odpowiemy. I w Lectio Divina takim trzecim dopiero punktem, bo pierwszy to lectio ze zrozumieniem, czyli czytanie takie po Bożemu, drugie to rozmyślanie, rozważanie, czyli pytanie się, co to dla mnie oznacza. Panie Boże, czego chcesz ode mnie? Panie Jezu, czego pragniesz? A w trzecim dopiero pojawia się oracjo. Pragnę, Panie Jezu, Cię uwielbić w tym oracjo. Chcę razem z tym witającym tłumem śpiewać Hosanna, ale też chcę Cię kontemplować, patrzeć na Twój majestat. Pełny majestat będzie w niebie. Będziemy Cię oglądać twarzą w twarz, jak na to pozwolisz. Będziemy Cię prosić o to. I na końcu Pan Jezus zaprasza nas do pewnej akcji, do pewnego działania, żeby nie być biernym, żeby nie stać w tłumie tych, którzy się przyglądają, a ktoś inny za nich kształtuje rzeczywistość.
Moi drodzy, posłuchajmy fragmentu Ewangelii z Niedzieli Palmowej, Ewangelia Świętego Jana, rozdział 12, wersety od 12 do 16. Z Ewangelii według Świętego Jana. Wielki tłum, który przybył na święto, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki palmowe i wybiegł mu naprzeciw. Wołano: Hosanna! Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, oraz Król Izraela. A gdy Jezus znalazł osiołka, dosiadł go, jak jest napisane: Nie bój się, córo Syjonu, oto król twój przybywa, siedząc na oślęciu. Z początku jego uczniowie nie rozumieli tego, ale gdy Jezus został uwielbiony, wówczas przypomnieli sobie, że to o nim było napisane i że tak mu uczynili. Oto słowo Pańskie. Prośmy Ducha Świętego, aby napełniał nasze serca, abyśmy to usłyszane słowo przyjęli z wdzięcznością, z uwielbieniem, przyjęli tak, aby to słowo przemieniało nasze serca, aby prowadziło nas do zbawienia, abyśmy byli zjednoczeni z sercem Pana Jezusa. Prośmy o tę miłość. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Moi drodzy, wędrujemy na stronach Ewangelii, wędrujemy z Panem Jezusem w pielgrzymce. Jedno z trzech pielgrzymich świąt, święto Pesach, święto Paschy, nawiązuje do tej wielkiej pielgrzymki narodu wybranego, który wyszedł z domu niewoli, z Egiptu i przez 40 lat pielgrzymował do ziemi obiecanej. Święto Pesach, czyli Pascha, to święto przejścia. Pascha znaczy przejście. Bóg zaprasza swój naród do przejścia, z niewoli do wolności, z śmierci do życia, przejście ze smutku do radości. Pan Jezus wjeżdża do Jerozolimy jako wielka nadzieja.
Witają Go ci, którzy idą z Nim. Witają Go prości ludzie, zmęczeni okupacją rzymską. Ludzie, którzy widzą w Jezusie Chrystusie swojego wybawcę i kładą palmy. Palmy oznaczają takie zwycięstwo, palmę zwycięstwa. Mają nadzieję, że Pan Jezus zwycięży, wyprowadzi z niewoli. Redukują jednak Pana Jezusa do tylko i wyłącznie doczesnych oczekiwań, takich dążeń politycznych. Aczkolwiek wołanie Hosanna, Hosana, Hoszana, tak można by te dwa słowa połączyć, to jest prośba. Wybaw proszę. Hebrajskie dwa słowa śpiewamy również na każdej mszy świętej. Hosanna. I to jest prośba aktualna, dlatego że tylko Pan Bóg, Jezus Chrystus, Syn Boży, przyszedł właśnie po to na świat, aby nas wyratować, wybawić z niebezpieczeństwa piekła, z niewoli szatana i zaprowadzić do nieba. Jednak ci, którzy Go witali, raczej wyobrażali sobie tego, który będzie przeprowadzał przez tylko i wyłącznie te polityczne sprawy. Jeżeli chodzi o ten tekst, który jest tu napisany, nie bój się, córo Syjonu, oto król twój przybywa, siedząc na oślęciu, jest to tekst zaczerpnięty z Zachariasza. 9 rozdział, 9 werset, czytamy właśnie te słowa. Nie bój się. Jest to raduj się wielce, córo Syjonu, wołaj radośnie, córo Jeruzalem. Oto król twój idzie do ciebie, sprawiedliwy i zwycięski, pokorny jedzie na osiołku, na oślątku źrebięciu oślicy. On usunie rydwany z Efraima, a konie z Jeruzalem. Łuk wojenny zostanie złamany. Pokój ludom obwieści. Jego władztwo sięgać będzie od morza do morza, od brzegów rzeki aż po krańce ziemi. Panowanie Boga jest nad całym wszechświatem. Panowanie wieczne, bez kresu. Ale panowanie Boga jest na razie tam, gdzie jest Pan Bóg zapraszany. Jednak nad całym światem panuje w tym sensie, że On stworzył i podtrzymuje świat. I kiedy przyjdzie po raz drugi, rzeczywiście wprowadzi pełne panowanie. Ci, którzy należą do Niego, będą w Jego królestwie. Ci, którzy należą do królestwa szatana, zostaną odłączeni, jak owce są odłączone od kozłów. Pan Jezus wjeżdża do Jerozolimy. Wiemy, że od niedzieli do piątku, Wielkiego Piątku, nie minie zbyt dużo czasu, ale wiele się wydarzy. W niedzielę jest entuzjastycznie witany jako wybawca, jako ten, który może stanie na czele powstania i rozgromi tych, którzy okupują. Rzeczywiście później w 66 roku będzie powstanie żydowskie, które zakończy się klęską i zburzeniem świątyni w Jerozolimie w 70 roku. Później w II wieku będzie jeszcze ostatnie powstanie, tak zwane powstanie Bar Kochby. I to wszystko zamieni się w pył, ponieważ <clears throat> Pan Jezus nie jest tym, który przychodzi spełniać oczekiwania ludzkie, tylko przychodzi człowieka całego wybawić. Przede wszystkim od jego grzechu. Tym największym nieprzyjacielem człowieka nie jest drugi człowiek, ale jest jego grzech, a przede wszystkim złe duchy, szatan, demony. I tutaj Pan Jezus wkracza. Zauważmy, że dużo się mówiło w ostatnim czasie o panowaniu Jezusa Chrystusa, Króla Polski. Ustanawialiśmy Go jako Królem Polski, ale czasem może tak wyglądać, że mówimy do Pana Jezusa: Hosanna, wybaw mnie, wybaw proszę. Możemy mówić: zmiłuj się nad nami, Kyrie eleison, ale w pewnym momencie, kiedy trzeba zadecydować, zaczynamy wybierać własne pomysły, nie interesując się tym, co w tym momencie Pan Bóg chce, jakie jest Jego prawo, jakie jest prawo naszego Króla. Możemy Pana Boga redukować do takiego króla marionetkowego, króla, który jest tylko honorowym władcą, podobnym może do królowej angielskiej, która jak jedzie na przykład otwartym samochodem czy karetą ulicami Londynu, ludzie biją brawo, witają, mogą wołać tak na powitanie, mogą machać tak jak tymi palmami, ale Kiedy przychodzi do parlamentu, królową oczywiście też wita się, ale nie ma żadnego wpływu na to, co zostanie uchwalone podczas obrad tegoż parlamentu. Również i w naszym życiu możemy Pana Boga redukować tylko do spraw religijnych, do tego, żeby zamknąć Go w kościele. Ostatnio zmniejszony limit ludzi, którzy mogą być w kościele, to też taki znak, że Pan Bóg odrzucany nie narzuca się. Zauważmy, że Wielki Piątek nie będzie już wołania Hosanna, ale będzie wołanie ukrzyżuj go, na krzyż z nim. W sposób demokratyczny były wybory, kogo uwolnić, Barabasza czy Jezusa, króla Żydów. Nie mamy króla, Cezara mamy tylko. I chcieli, i uwolnił im Barabasza. W sposób demokratyczny zagłosowali na Barabasza, a Barabasz był zbrodniarzem. Jakże często tak zdarza się, że większość wcale nie wybiera Boga. Większość wybiera zbrodnię, zbrodniarza, tego, który doprowadzi ich do klęski. Żyjemy w czasach, w których trudno, tak można by powiedzieć, uwielbiać Boga. Dużo jest smutku, depresji, jakiegoś zamknięcia. Ale zauważmy, że kiedy zapraszamy Pana Jezusa do naszego życia, kiedy zaczynamy Go uwielbiać, dziękować, nawet za to, co jeszcze nie nastąpiło, to Pan Bóg ma to do siebie, że przychodzi tam, gdzie jest uwielbiany, tam, gdzie jest zapraszany. Wchodzi w te przestrzenie, ale też wchodzi, później wejdzie do świątyni w Jerozolimie i zacznie przewracać, robić pewien przewrót, przewracać stoły bankierom. Bankierzy, którzy wymieniali pieniądze, albo wypędził zwierzęta ze świątyni. Zobaczmy, czy my czasem nie mamy w naszym życiu takiego w sercu swoim, swojej świątyni, bo my jesteśmy, nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego. Czy Pan Jezus nie chciałby poprzewracać pewne rzeczy? A może już poprzewracał? Może przewrócił nam pewne pomysły na nasze życie. Dotychczasowy świat został w jakiś sposób przez ten czas lockdownu poprzewracany.
Jakże wiele osób, kiedy można było uczestniczyć we mszy świętej, nie uczestniczyło, odrzucało Chrystusa, nie miało dla Niego czasu, traktowało Go jako dodatek do życia. A teraz zabrano nam Pana. I to jest czas, żeby pościć. Pan Jezus powiedział do swoich uczniach, że przyjdzie czas, kiedy zabiorą mi Pana młodego, a wtedy będą pościć. Niedziela nie jest po to, żeby pościć, ale Wielki Piątek, czy w ogóle inne dni w Wielkim Tygodniu są zaproszeniem do takiego postu, żeby tak doświadczyć pewnego rodzaju zależności od Boga, żeby zrobić Bogu miejsce. Post to nie tylko post pokarmowy, ale też post od słuchania, oglądania, powstrzymywania się, żeby wejść w strefę ciszy, żeby usłyszeć Boga, który mówi do mojego serca, który chce wejść na tron mojego życia. Moi drodzy, to śpiewanie Hosanna to jest zatrzymanie się przy psalmie 118. Tam pojawia się to słowo. To jest wołanie: wybaw proszę. Były psalmy, które śpiewano wchodząc do Jerozolimy na pielgrzymkę. Jest tak zwany Hallele, czy Hallel, który to były psalmy 113, 114, 15, aż do 118. I ten 118 psalm jest tutaj zacytowany. Moi drodzy, jeżeli chcemy zwyciężyć w swoim życiu to, co nas ogranicza, to, co nas niszczy, co jest naszym wrogiem, w naszym życiu mogą być różne sytuacje, które zabierają nam życie, zabierają też łaskę, łaskę uświęcającą, czy zabierają też pewne relacje z Panem Bogiem, z drugim człowiekiem. To wszystko Pan Jezus chce wkraczać. Chce, żebyśmy Go zapraszali, a On przez nasz krzyż połączy ze swoimi ranami nasze rany, aby było nasze uzdrowienie, bo w Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Pan Jezus, kiedy będzie umierał na krzyżu, przyciąga nas wszystkich swoją miłością. Zauważmy, że kiedy umierał święty Jan Paweł II, jakże wielu Polaków zostało przyciągniętych wtedy do konfesjonału, żeby się spowiadać na msze święte. Chcieli się modlić. Kiedy byłem w kościele świętej Anny, całe tłumy nie mieściły się w kościele, przed kościołem stały. A kiedy była pierwsza rocznica powrotu do domu Ojca Świętego Jana Pawła II, to całonocne czuwanie wypełniło cały Kościół. Pamiętam, spowiadałem do 2:00 w nocy. Ludzie się jednali z Bogiem. A jak dzisiaj przygotowujemy się do tego pojednania z Bogiem i z drugim człowiekiem? Poprzedni rok pokazał, że pojawiły się tysiące młodych ludzi na ulicach, nie po to, żeby modlić się, nie po to, żeby prosić Boga o ustanie pandemii, tylko po to, żeby bluźnić i krzyczeć razem z tłumem: ukrzyżuj go, zabij go, zabij dziecko nienarodzone, to jest wojna. To może nas zastanawiać, ale to jest historia zbawienia. To zaprasza nas do tego, żeby zastanowić się nad tym, kim ja jestem. Zauważmy, jest tłum, który wita Pana Jezusa, uwielbia Pana Jezusa. Ale być może część tego tłumu jest zmanipulowana później w piątek i również gotowa jest albo milcząco stać, przypatrywać się, co inni robią, albo również dołączając się, żeby nie być posądzonym o sprzyjanie jakiemuś wywrotowemu człowiekowi, który się uzurpuje, że jest królem, również dołączyli do tłumu, aby krzyczeć: ukrzyżuj go. Ten tłum jest bardzo zmienny. Owszem, są jeszcze uczniowie, ale zauważmy, że uczniowie z tych 12 apostołów to są również bardzo zmienni. Judasz zdradził, wziął pieniądze za wydanie swojego mistrza. A gdzie byli pozostali apostołowie, kiedy mistrz został aresztowany? Uciekli. Dwaj apostołowie poszli za Panem Jezusem. Jan zaprowadził Piotra. Jan, który bardzo kochał Pana Jezusa, był bardzo blisko Jego serca, chciał być blisko. Był blisko tej rozprawy przed Sanhedrynem. Ale Piotr wtedy grzał się przy ognisku w nocy i rozpoznany wypierał się. Nie znam tego człowieka. Wyparł się. I to grozi również nam, uczniom Chrystusa, że wtedy, kiedy jest atakowany Chrystus i Jego ciało, czyli Kościół, możemy się tego wypierać. Możemy przyłączyć się wręcz do tłumu, który krzyczy: ukrzyżuj, ukrzyżuj go.
Gdzie ja jestem? Jakie mam serce? Serce Piotra, które często deklaruje, ale nie spełnia. Piotra, który wołał jeszcze na ostatniej wieczerzy: na śmierć za tobą pójdę, choćby inni zwątpili, ale nie ja. A jednak zwątpił. Nie poznał siebie. Mówiąc, nie znam tego człowieka, powiedział też, nie znam siebie jako człowieka. Do wszystkich możliwych grzechów jestem zdolny. Jestem zdolny, jeżeli przez miłość nie będę polegał na samym Chrystusie. Kiedy patrzył na Chrystusa jeszcze wcześniej, kiedy szedł po wodzie, to szedł. A kiedy zaczął patrzeć, że jest silny wiatr i przestał patrzeć na Pana Jezusa, to zaczął tonąć. Następnego dnia, Wielki Piątek, zauważmy, że jest Jan pod krzyżem, Maryja, niewiasty. Można by powiedzieć, że najsłabszy ze wszystkich apostołów, a najsilniejszy miłością. Niewiasty nie mają siły fizycznej, ale mają siłę miłości, która wszystko zwycięża, która nie myśli o sobie, myśli o tej osobie, którą się kocha. I to jest dopiero intronizacja Chrystusa Króla. Chrystus, który przez miłość panuje w naszym życiu. Zadajmy sobie takie pytanie na końcu tych naszych rozważań. Jaka jest moja miłość do Chrystusa? Jak zapraszam Go do swojego życia? Czy rzeczywiście zasiada na tronie mojego życia? Czy jest tym, który panuje? Czy mnie prowadzi? Czy mnie wybawia od różnych pokus, nieprzyjaciół, demonów? Czy potrafię powierzyć całe swoje życie w ręce Chrystusa? Zadajmy sobie też pytanie, jaka jest nasza świątynia, świątynia naszego serca. Co Panu Jezusowi jeszcze się nie podoba w tym moim wnętrzu? Gdzie są jakieś przejawy w mojej modlitwie kupczenia, targowania się, jakieś wymiany? Pomodlę się, to Pan Bóg to da, kupuję sobie za pomocą modlitwy. Modlitwa jako pieniądz. A może modlitwa powinna być przede wszystkim powierzeniem się Bogu, żeby usłyszeć, jakie rozkazy mój król, mój dowódca w tej walce duchowej wydaje.
W armii rzymskiej używano takiego słowa sacramentum. To był tajny rozkaz. Tajny rozkaz przed bitwą, co należy czynić, aby razem tę bitwę wygrać. Jak przygotowałem przez ten Wielki Post swoje serce? Jak wyglądały moje spowiedzi? Jak wyglądał post? Różne nabożeństwa, które przeżywamy, takie jak Droga Krzyżowa czy Gorzkie Żale. Jak przygotowaliśmy ten post, Wielki Post, poprzez powstrzymywanie się od tego, co niekonieczne, co może nawet dobre, ale teraz nie jest to na to czas. Warto zadać sobie jeszcze to pytanie, jak zamierzam w tym Wielkim Tygodniu przeżyć, pomimo różnych trudności i przeciwności, te największe wydarzenia paschalne. Jak zbuduję w swoim mieszkaniu taki domowy kościół, jak będę chciał uczestniczyć w tych tajemnicach Paschy, tego przejścia, jak ze swoją rodziną podzielę się moją wiarą, dlaczego wierzę w Boga, jakie dzieła uczynił w moim życiu, że chcę Mu oddać chwałę, wołać Hosanna. W którym miejscu mojego życia Pan Jezus zwyciężył? Zadajmy sobie to pytanie, żebyśmy nie tylko patrzyli na to, co grzeszne w nas, ale na zwycięstwo Chrystusa, który nas z tego grzechu wyprowadza, wyciąga. Zapraszam do takiej refleksji, do takiego zatrzymania się, a na tę drogę osobistej modlitwy, modlitwy stanięcia też pod krzyżem, bo w Niedzielę Palmową rozważa się mękę pańską. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo w tym znaku krzyża, w znaku zwycięstwa Chrystusa nad szatanem. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.